W zeszłym tygodniu zadzwonił do mnie mężczyzna, który ma osiemdziesiąt dwa lata. Wyszeptał do słuchawki: doktorze, wytrzymałem kilka godzin. Moja żona płakała, myślała, że biorę coś niebezpiecznego. Ale to była tylko jedna łyżeczka tej mieszanki imbirowej, którą mi pan dał. Ten mężczyzna nie czuł się silny, energiczny i pewny siebie od ponad dwudziestu lat. I w ciągu zaledwie kilku dni wszystko się zmieniło. Nie z powodu tabletek, nie z powodu operacji, ale z powodu czegoś prostego, naturalnego i zupełnie niezauważalnie zauważalnego. Nazywam się doktor James. Jestem certyfikowanym specjalistą od zdrowia mężczyzn i od ponad trzydziestu lat pomagam tysiącom mężczyzn po sześćdziesiątym roku życia odzyskać siłę, energię życiową i bliskość, stosując naukowo uzasadnione, naturalne metody, o których większość lekarzy nie mówi. To, czym zamierzam się z wami dzisiaj podzielić, po cichu zmienia życie w całym kraju i być może zmieni również wasze. Oto zdumiewająca prawda. Wielu mężczyzn myśli, że z wiekiem spada potencja, ale prawdziwa przyczyna nie tkwi w wieku. Prawdziwym winowajcą jest słabe krążenie krwi. I istnieje prosty, smaczny miks imbirowy, który bezpośrednio oddziałuje na ten problem, zaczynając od waszych tętnic. W ciągu najbliższych kilku minut pokażę wam, jak dokładnie go przygotować, jak używać i jakich rezultatów oczekiwać, nawet jeśli macie siedemdziesiąt, siedemdziesiąt pięć lub osiemdziesiąt lat. Większość mężczyzn odczuwa efekt już po trzech do pięciu dniach, ale jest jeden duży błąd, który może zepsuć wynik, więc zostańcie ze mną. Nadszedł czas, aby znów poczuć się sobą. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze się nie subskrybowaliście, teraz jest na to najlepszy czas. I nie zapomnijcie nacisnąć na dzwoneczek, aby nie przegapić nowych, prostych i naukowo uzasadnionych porad, które pomogą wam czuć się silniejszymi i bardziej rześkimi, nawet po sześćdziesiątce. Jeśli to przesłanie rezonuje w waszym sercu, napiszcie jeden w komentarzach, jeśli nie, zero. Czytam każdą odpowiedź, a wasze opinie pomagają mi tworzyć treści, które naprawdę wam służą. A więc zacznijmy. Dlaczego ten miks imbirowy tak dobrze działa, szczególnie dla mężczyzn po sześćdziesiątce? Wszystko zaczyna się od jednej prostej, ale potężnej prawdy. Wasza zdolność do bycia energicznym, pewnym siebie i aktywnym w życiu intymnym zależy od jednego – przepływu krwi.
Pozwólcie, że wyjaśnię, dlaczego to jest teraz ważniejsze niż kiedykolwiek. Dlaczego przepływ krwi jest ważny po sześćdziesiątce. Kiedy skończyłem sześćdziesiąt lat, zauważyłem coś subtelnego, ale niepokojącego. Nie byłem zmęczony z powodu przepracowania, nie ociągałem się z powodu braku motywacji. Coś było nie tak. Dopiero studiując przepływ krwi głębiej, nie tylko teoretycznie, ale i na własnym doświadczeniu, a także obserwując mężczyzn, z którymi pracowałem ponad trzydzieści lat, zrozumiałem, co się naprawdę dzieje. Krew to życie. Ona przenosi tlen, substancje odżywcze, hormony i energię do każdej komórki waszego ciała, włączając te, które odpowiadają za podniecenie, wytrzymałość i bliskość. Ale po sześćdziesiątym roku życia tętnice zaczynają tracić elastyczność, krążenie krwi zwalnia, naczynia się zwężają. Ten proces jest cichy i stopniowy i większość mężczyzn nie zauważa go, dopóki nie zaczynają czuć słabości, tracić porannych erekcji lub zauważać, że energia uchodzi bez widocznych przyczyn. To nie jest po prostu starzenie się, to problem przepływu krwi. Widziałem mężczyzn w wieku siedemdziesięciu, a nawet osiemdziesięciu lat, którzy znów stawali się silni, pewni siebie i bliscy ze swoimi partnerkami, kiedy ich krążenie krwi się odnawiało. Oto dlaczego wszystko, o czym zamierzam opowiedzieć, zaczyna się właśnie od tego. Jeśli krew nie płynie dobrze, nic nie pomoże. Ani tabletki, ani treningi, ani motywacja. Ale jest i dobra wiadomość. Natura dała nam sposób na utrzymanie zdrowego przepływu krwi bez leków, operacji i skutków ubocznych. Wszystko zaczyna się od jednego potężnego korzenia, który najprawdopodobniej już leży u was w kuchni. Siła imbiru, naturalnego wzmacniacza przepływu krwi. Do dziś pamiętam, jak po raz pierwszy poleciłem imbir nie tylko jako przyprawę, ale jako środek. To był pacjent o imieniu Charles, siedemdziesiąt cztery lata, cichy, kiedyś pełen życia, teraz przygnębiony. On nie chciał recept i sztucznych środków, potrzebował czegoś prawdziwego, naturalnego. Zaproponowałem mu imbir, nie proszek z zakurzonej puszki, ale świeży korzeń, ostry i żywy.
Większość mężczyzn nie rozumie, że imbir to nie tylko smak, ale i jeden z najpotężniejszych naturalnych środków do odzyskiwania krążenia krwi. W nim są substancje, które stymulują naczynia, rozluźniają ścianki tętnic i pomagają organizmowi wytwarzać więcej tlenku azotu, cząsteczki, która zmusza naczynia do rozszerzania się i przepuszczania energii. Kiedy to się dzieje, mężczyźni zauważają niesamowite odczucia. Ciepło w rękach i nogach, przypływ energii w piersi i dla wielu powrót siły w życiu intymnym. Ale siła imbiru nie ogranicza się do tego. On zdejmuje zapalenie, wspiera zdrowy poziom testosteronu i pomaga regulować poziom cukru we krwi. Wszystkie ważne czynniki dla utrzymania siły i bliskości po sześćdziesiątce. Po dwóch tygodniach Charles zadzwonił do mnie, śmiejąc się, jak dawno się nie śmiał. Doktorze, czuję, jak moja krew znów tańczy. Jak używać miksu imbirowego, przepis i instrukcja. Jakże prawidłowo go stosować, co z czym mieszać, aby wzmocnić efekt. Polecam bardzo konkretną formułę i teraz szczegółowo opowiem, jak ją przygotować. Formuła miksu imbirowego. Przez lata wypróbowałem wiele naturalnych środków, ale mało co zrobiło na mnie takie wrażenie, jak ten miks. On nie jest z laboratorium i nie jest z podręcznika. On narodził się ze słuchania starszych mężczyzn na całym świecie, z historii przekazywanych z pokolenia na pokolenie i z realnych rezultatów. U podstaw miksu leży świeży korzeń imbiru, niesuszony, a ten, który można pokroić i poczuć jego żywy aromat. Do niego dodaje się świeżo wyciśnięty sok z cytryny. Cytryna nie tylko dodaje smaku, ale i wspiera wątrobę, tętnicę i pomaga lepiej przyswajać pozostałe składniki. Dalej, naturalny miód, nieprzetworzony i nieogrzewany. Po prostu czysty, złoty dar natury. On zdejmuje zapalenie i dodaje miksowi przyjemnej słodyczy, dzięki której przyjemnie się go pije. I wreszcie czarne rodzynki, które być może was zaskoczą. Rodzynki namoczone na noc są bogate w bor, mikroelement wspierający testosteron i elastyczność naczyń. Wszystkie cztery składniki pracują w harmonii. One nie tylko poprawiają przepływ krwi, one pomagają wam czuć się rześciej, jaśniej i bardziej sobą. To prosta lista, żadnych tabletek, żadnych proszków, tylko to, co wasze ciało już zna.
Prawdziwa magia tkwi nie tylko w składzie, ale i w sposobie przygotowania. Prawidłowo przygotowany miks aktywuje cyrkulację niemal natychmiast. Teraz pokażę, jak zrobić go tak, jak robię dla swoich pacjentów, dlaczego każdy składnik jest ważny. Z czasem zrozumiałem, że składniki opowiadają historię nie tylko o odżywianiu, ale i o leczeniu. Kiedy po raz pierwszy poleciłem ten miks swoim starszym pacjentom, pytali: doktorze, czy naprawdę ma znaczenie, jeśli coś pominę? Moja odpowiedź zawsze jest jedna. Każdy element jest ważny. Imbir – podstawa. On budzi naczynia, stymuluje wytwarzanie tlenku azotu i wysyła potężny sygnał przez cały system krążenia. Rozszerzajcie się, ruszajcie się, ożywajcie. Naprawdę możecie poczuć lekkie ciepło w piersi lub lędźwiach kilka dni po rozpoczęciu przyjmowania. To nie fantazja, a krew płynąca tam, gdzie jej dawno nie było. Następnie idzie sok z cytryny, świeżo wyciśnięty, nigdy nie z butelki. On jest bogaty w witaminę C, wspiera wątrobę i pomaga organizmowi lepiej przyswajać pozostałe komponenty. Witamina C pomaga chronić wasze tętnice i wspiera pracę wątroby, która przetwarza hormony zasilające waszą siłę życiową. On również poprawia przyswajanie aktywnych komponentów imbiru, czyniąc całą mieszankę bardziej efektywną. Naturalny miód to nie tylko słodycz. On zdejmuje zapalenie, balansuje poziom cukru we krwi i wspiera nadnercza, część waszego organizmu odpowiadającą za stres i energię. A kiedy macie po sześćdziesiąt, zarządzanie stresem to nie opcja, a konieczność dla życia intymnego. A namoczone rodzynki to ukryty skarb bogaty w antyoksydanty, żelazo i bor. On delikatnie podnosi poziom testosteronu i pomaga zachowywać naczynia krwionośne miękkimi i elastycznymi. Właśnie to, co potrzebne dla silnego krążenia krwi i dobrej potencji. Teraz, kiedy rozumiecie, dlaczego każdy składnik jest ważny, następne pytanie, jak to wszystko połączyć? Metoda przygotowania jest równie ważna, jak i same składniki. W następnym rozdziale przeprowadzę Was przez każdy krok, tak jak robię to dla swoich pacjentów. Jak przygotować miks imbirowy krok po kroku.
Kiedy pacjenci pytają mnie, jak przygotować ten miks imbirowy, nie daję po prostu przepisu, przeprowadzam ich przez proces, jakbym przekazywał coś świętego, ponieważ w pewnym sensie tak jest. To nie są po prostu składniki, to zamiar, to spowolnienie, uwaga na swoje ciało i dawanie mu tego, co ono naprawdę może wykorzystać. Zacznijcie od świeżego imbiru, około dwóch łyżek stołowych obranego i drobno startego. On powinien być jak najświeższy, ten ostry aromat to życie, to cyrkulacja w korzeniu. Następnie wyciśnijcie sok z połowy cytryny, żadnych skrótów. Sklepowy sok z cytryny nie posiada tej samej siły i czystości. Dodajcie łyżeczkę naturalnego miodu, delikatnie wymieszajcie i dajcie mieszance trochę postać. Miód zmiękcza ostrość imbiru i dodaje uczucia spokoju. Następnie połóżcie małą garść czarnych rodzynek, około dziesięciu do piętnastu sztuk, namoczonych w wodzie na noc. To nocne moczenie ujawnia ich substancje odżywcze, czyniąc je łatwiej przyswajalnymi i bardziej efektywnymi. Możecie wymieszać wszystko w małej miseczce lub filiżance, a jeśli chcecie, dodać trochę ciepłej wody dla bardziej miękkiej tekstury. Znajdźcie cichy moment podczas mieszania, wdychajcie aromat. To nie lekarstwo, to odżywianie, to sygnał dla waszego ciała, że wybieracie walkę miękko, naturalnie i konsekwentnie. Ale przygotowanie miksu to tylko połowa sprawy, druga połowa, jak go używacie. Czas, czystość i regularność mają znaczenie. Jeśli zrobicie wszystko prawidłowo, rezultaty mogą zaskoczyć. Pozwólcie pokazać, jak używać miksu, aby ujawnić jego pełny potencjał. Jak używać dla maksymalnego efektu? Wielu mężczyzn dzwoni do mnie zaledwie kilka dni po rozpoczęciu przyjmowania, porażonych tym, jak szybko poczuli zmiany. Ale zawsze przypominam, ważne jest nie tylko to, co przyjmujecie, ale i jak i kiedy. Organizm, szczególnie po sześćdziesiątce, najlepiej reaguje na rytm i zamiar. Najlepszy czas na przyjmowanie miksu, zaraz po przebudzeniu, na czczo. W tym momencie wasz układ trawienny jest czysty, krew gotowa do przyswojenia, a cyrkulacji potrzebny wczesny impuls do uruchomienia. Mówię swoim pacjentom, myślcie o tym jak o waszym porannym zapłonie. Delikatnie wymieszajcie mieszankę, wdychajcie aromat i przyjmujcie powoli, pozwalając jej się przyswoić. Można popić szklanką ciepłej wody, to pomaga przyswojeniu i wspiera hydratację. Przyjmujcie raz dziennie, rano.
Niektórzy myślą, że więcej znaczy lepiej, ale z naturalnymi środkami stałość jest ważniejsza niż ilość. Jedna łyżeczka każdego ranka, każdego dnia. Dajcie sobie siedem dni. Większość mężczyzn odnotowuje przypływ energii już na trzeci, czwarty dzień, więcej ciepła w kończynach, poprawę samopoczucia i zauważalne zmiany w życiu intymnym. Pod koniec drugiego tygodnia rezultaty zazwyczaj mówią same za siebie. Ale oto co ważne. Zbyt wielu mężczyzn zatrzymuje się, ledwo zaczynając się poprawiać. Oni są zajęci, zapominają, nie bądźcie tacy. To nie jest szybkie rozwiązanie, to codzienne przesłanie dla waszego ciała, że wciąż dbacie o siebie. Jeśli miks działa, najprawdopodobniej poczujecie i emocjonalny efekt, powrót pewności siebie w związku z partnerem, co prowadzi do czegoś głębszego. Emocjonalny wpływ, co to znaczy dla was i waszego partnera. To nie tylko o krążeniu krwi, to o połączeniu. Widziałem wielu starszych mężczyzn w swoim gabinecie, niektórzy w swoje sześćdziesiąt, inni pod koniec siedemdziesiątych i wszyscy oni mówią mniej więcej to samo. Doktorze, ja po prostu chcę znów czuć się sobą i chcę, żeby moja żona widziała mnie takim. Pragnienie czuć się szanowanym, pożądanym i żywym nie znika z wiekiem. Ale kiedy ciało zaczyna zwalniać i iskra przygasa, bliskość łatwo się wymyka. Czasami jeszcze trudniej jest widzieć, jak wasz partner zastanawia się, gdzie się podziałeś. Z tym miksem imbirowym zmiany są nie tylko fizyczne, ale i emocjonalne. Mężczyźni opowiadają, że ich żony zaczęły patrzeć na nich inaczej, rozmowy stały się cieplejsze, a cisza w sypialni zaczęła znikać. Jeden mężczyzna po osiemdziesiątce ze łzami w oczach powiedział mi: moja żona znowu wzięła mnie za rękę, tak jak kiedyś. Nie myślałem, że kiedykolwiek znowu poczuję taką bliskość. Kiedy krew płynie, energia rośnie, a pewność siebie powraca, to widać. Chodzisz z dumą, dotykasz z intencją, stajesz się prawdziwym partnerem, a nie tylko mężczyzną. Ale, jak już mówiłem, niewielkie błędy mogą przeszkodzić i widziałem to zbyt często. Dobrzy mężczyźni z dobrymi intencjami popełniają proste błędy, które ich hamują. Pozwól, że pokażę, jakie to błędy i jak ich unikać. Unikaj tych powszechnych błędów. Przez lata widziałem, jak wielu mężczyzn zaczyna z entuzjazmem używać naturalnych środków, takich jak ten imbirowy miks, ale poddaje się zbyt wcześnie, rozczarowanych brakiem oczekiwanych rezultatów.
Prawie zawsze to nie dlatego, że miks nie działa, a z powodu kilku małych, ale ważnych błędów. Pierwszy błąd – używanie niskiej jakości składników. Nie przestanę powtarzać, świeżość ma znaczenie. Sok z cytryny z butelki traci dużą część witaminy C, a sklepowy miód często jest podgrzewany, filtrowany i pozbawiany enzymów, które czynią go leczniczym. Jeśli chcesz prawdziwych rezultatów, używaj prawdziwych składników: świeży imbir, naturalny miód i organiczne cytryny, kiedy to możliwe. Drugi błąd – opuszczanie dni. Ten miks działa dzięki stałości, a nie intensywności. To jak podlewanie rośliny. Jeśli zapominasz kilka dni, ona zaczyna więdnąć. Jedna łyżeczka dziennie, każdego ranka i to wystarczy, ale trzeba trzymać się reżimu. Jeszcze jeden powszechny błąd. Przyjmowanie mieszanki zaraz po ciężkim posiłku. Kiedy żołądek jest pełny, trawienie zwalnia i organizmowi trudniej jest przyswajać wszystkie składniki odżywcze. Przyjmowanie na czczo pomaga miksowi pracować szybciej i głębiej. Ja wreszcie największy błąd – poddawanie się zbyt wcześnie. Możliwe, że nie poczujesz zmian pierwszego dnia, ale to nie znaczy, że nic się nie dzieje. Zmiany już zaczynają się pod powierzchnią. Jeśli unikniesz tych pułapek i będziesz konsekwentny, organizm zacznie odpowiadać. Ale czego oczekiwać dalej? Jak zrozumieć, że to działa i kiedy? Pozwól, że opowiem, co większość mężczyzn czuje w pierwszych tygodniach. To silniejsze niż myślisz. Czego oczekiwać z czasem? Jedno z najczęstszych pytań, które słyszę: doktorze, jak szybko poczuję efekt? Uczciwa odpowiedź: to zależy. Ciało każdego mężczyzny opowiada swoją historię, ale po pracy z tysiącami mężczyzn przez ostatnie trzydzieści lat zauważyłem wyraźne prawidłowości. W pierwszych kilku dniach większość mężczyzn odnotowuje lekkie zmiany. Trochę więcej energii rano, jasność umysłu, mniej sztywności w rękach i nogach, jakby światło zaczynało powoli wracać. Pod koniec pierwszego tygodnia możesz zauważyć powrót ciepła w tych miejscach, które od lat wydawały się zimne lub bez życia. Niektórzy mężczyźni mówią, że budzą się z poranną twardością, którą myśleli, że stracili na zawsze. To nie magia, to przywrócenie przepływu krwi.
Naturalne zmiany zachodzą dzięki składnikom, które twoje ciało umie wykorzystać. Po dwóch do trzech tygodniach zwykle zachodzą głębsze zmiany. Wytrzymałość się poprawia, twój partner może zauważyć, że stałeś się bardziej obecny, bardziej żywy. Zmieniają się rozmowy, wraca pewność siebie nie z powodu ego, a z powodu cichej pewności, że twoje ciało znowu się budzi. I najpiękniejsza część w tym, że te zmiany nie zatrzymują się, one narastają, jakby rozpalany ogień, jakby coś świętego wracało. Ale dla tych mężczyzn, którzy chcą pójść jeszcze dalej, którzy chcą nie tylko zachować te rezultaty, ale i wzmocnić je, jest kilka prostych trików, które odkryłem przez lata. Są lekkie, naturalne i przynoszą ogromną różnicę. Pozwól, że pokażę, co to takiego. Dodatkowe dziesięć wzmacniaczy dla mężczyzn pragnących więcej. Jeśli doszedłeś do tego momentu, to znaczy, że nie jest ci wszystko jedno. Chcesz nie tylko żyć dłużej, ale i lepiej. I jeśli jesteś gotów iść głębiej, jest kilka prostych nawyków, które mogą wzmocnić wszystko, co robi dla ciebie ten imbirowy miks. Spróbuj dodać małą szczyptę cynamonu do mieszanki. On wspiera zdrowy poziom cukru we krwi i jeszcze bardziej rozgrzewa krążenie. Po śniadaniu zrób piętnastominutowy spacer, niekoniecznie szybko, po prostu ruszaj się. Chodzenie pomaga aktywować tlenek azotu i zachowuje elastyczność tętnic. Wieczorem unikaj ciężkiej żywności, daj ciału odpocząć, przetrawić i zregenerować się w nocy. Nie niedoceniaj głębokiego oddychania. Dziesięć wolnych wdechów przed snem uspokaja nerwowy system i pomaga przepływowi krwi pozostać równym przez całą noc. Te zmiany mogą wydawać się nieznaczne, ale widziałem, jak zmieniają życie. Jeden mężczyzna powiedział mi: doktorze, zacząłem tylko od imbiru, a teraz czuję, że pojawił się u mnie zupełnie nowy rytm życia. Tak więc traktuj to poważnie. Nie tylko mieszasz składniki, tworzysz nowy rytm życia. Jesz składniki, odzyskujesz swoją siłę, ducha i poczucie samego siebie. I najlepsza część w tym, że dopiero zaczynasz. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu do końca. Jeśli interesują Cię moje filmy o tym, jak chronić swoje zdrowie w starszym wieku, zasubskrybuj mój kanał, aby nie przegapić nowych, przydatnych filmów o swoim zdrowiu.